W naszych założeniach. Dziękuję.
2 minuti a Mr. Buzek.
Dziękuję bardzo, poseł Buzek, 2 minuty.
Ja chciałem przede wszystkim podziękować panu ministrowi Barrot za świetne przygotowanie i doprowadzenie do końca negocjacji na temat pakietu klimatycznego. Niestety z trzecim pakietem energetycznym było już słabiej w czasie prezydencji francuskiej, ale tu korzystam z okazji, żeby panu komisarzowi Piebalgsowi podziękować za pracę w pierwszej połowie tego roku, bo trzeci pakiet energetyczny udało nam się w dużym stopniu przeprowadzić także w parlamencie dzięki ciągłym dyskusjom z komisją i wielu poprawkom, które wprowadziliśmy. Ja uważam, że mamy problem w pakiecie klimatycznym z tak zwanymi nieuzasadnionymi profitami, windfall profits. To głównym powodem tego rodzaju profitów jest brak prawdziwego rynku, brak odpowiednich powiązań. Trudno sobie wyobrazić windfall profits w przypadku na przykład sprzedaży samochodów czy sprzedaży, nie wiem, jabłek lub pomarańcz, dlatego że istnieje pełny rynek i tutaj takie profity byłyby niemożliwe. Dlatego, skoro zrobiliśmy tak bardzo wielki krok w kierunku ochrony środowiska naturalnego w pakiecie klimatycznym, musimy pomyśleć teraz o działaniach na rzecz rynku. To jest nasz obowiązek. Zwiększenie konkurencji, bezpieczeństwo energetyczne, które przyniesie wspólny rynek. To wszystko są sprawy, na które czekają przede wszystkim nasi klienci. Ja jeszcze mam pytanie konkretne do prezydencji francuskiej. Czy w czasie dyskusji nad pakietem energetyczno-klimatycznym, czy zaszła jakaś zmiana stanowisk poszczególnych krajów w związku z trzecim pakietem energetycznym? Bo dzisiaj widać wyraźnie, że dla realizacji pakietu klimatycznego absolutnie konieczne jest zakończenie prac nad trzecim pakietem energetycznym. Dziękuję bardzo.
Grazie. Procedura Catch the Eye. Due richieste di intervento per.
Dziękuję bardzo. A teraz rozpoczynamy procedurę Catch the Eye. Najpierw pan pierwszy mówca. Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu, panie ministrze. Powiązania między pakietem